Flagę narodową podnieść!
Bardzo proszę o dokonanie pamiątkowego wpisu w księdze.
W imieniu Komitetu Fundacji Sztandaru na ręce druha prezesa wręczam sztandar w imieniu społeczności ufundowany przez lokalną społeczność dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Pudliszkach w dowód wdzięczności za dotychczasową działalność i poświęcenia.
Pododdziały baczność! Na prawo, patrz!
Poczet sztandarowy Ochotniczej Straży Pożarnej w Pudliszkach stanowią dowódca Jarosław Łasicki, sztandarowy Zenon Twardowski, asysta Rafał Wojciechowski.
Uznanie dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Pudliszkach.
Płat sztandaru to kwadrat o wymiarach 100 cm, z trzech stron obszyty frędzlami w kolorze złotym. Na czerwonym awersie sztandaru znajduje się znak Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej oraz wyszywane srebrną nicią napis Bogu na chwałę, ludziom na ratunek. Rewers sztandaru stanowi płat w kolorze niebieskim, na którym wyszyta została postać patrona strażaków świętego Floriana, trzymającego w prawej dłoni drewniany cebrzyk z wodą, zaś w lewej dłoni flagę w barwach Rzeczypospolitej Polskiej. Rewers uzupełniają wyszyte srebrną nicią napis Ochotnicza Straż Pożarna w Pudliszkach oraz daty powołania jednostki 1922 rok i 2022 rok, będący rokiem nadania jej nowego sztandaru.
Pododdziały spocznij!